Siema, tutaj Alex. I to jest nasze pierwsze wideo. I spróbujmy trafić poprzeczkę. Cześć, lajkujcie, subskrybujcie i dajemy.
Objaśnię zasady. Poprzeczka jest za 1000, słupki są za 500, gol jest za 100, a jak się nie trafi w bramkę, no to po prostu 0. Uderza i nie ma, 0. No to czas teraz na mnie.
Okej, pewnie myślicie, że jestem botem,
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do
ale bardzo trudne.
Do ba do boo do.
Teraz Mateusz, teraz prawdziwy pro idzie.
Zobaczymy. Ajajaj.
Do ba do do.
Prawie.
Mamy po jednym strzale, bo każda konkurencja jest po dwa strzale.
Masz jeszcze minutę.
Mamy jeszcze jedną konkurencję oprócz tej. Teraz Alex strzela. Teraz Alex. Ajajaj. Dobra. Czyli nadal ma Alex 0. Tak w sumie.
Nice.
Ba do ba do ba do ba do.
Uderzam. Tak, jest 1000.
Jest.
I teraz po prostu. Obrona. Teraz ja szybko Aleksowi.
O nie!
O, nie ma. No to z tej strony wszystko. Cześć.